Cześć. Dziś zajmę się recenzją zegarka Moto trzysta sześćdziesiąt. Konradzie, pokaż widzom, co znajdą w pudełku.
Jadę!
Jeszcze jeden take będzie git. <laughs> Robota w Rootblogu.
Moto trzysta sześćdziesiąt przyjechało do redakcji w okrągłym pudełku, jest ono bardzo fajnie wykonane. Tutaj z góry mamy taki, taką zawieszkę na wystawie, na wystawę sklepową. Tutaj mamy informację o urządzeniu, niestety nie ma tu języka polskiego. Tutaj mamy logo Motorola wraz z nazwą produktu. Na spodzie mamy też informację o urządzeniu i nie ma też oczywiście języka polskiego. Jest angielski, francuski, no takie podstawowe języki, oczywiście niemiecki. Po otwarciu pudełka naszym oczom ukazuje się bardzo ładnie zapakowany zegarek. Jest tutaj taka gąbka, żeby pasek nie uległ zagięciu w transporcie. Po podniesieniu pokrywki w środku mamy oczywiście ładowarkę micro U S B od Motorola. Mamy stację dokującą dla naszego zegarka. Tutaj podłączamy ładowarkę i w ten sposób umieszczamy zegarek i on się w tej chwili ładuje. Oraz papierki z podstawową instrukcją. I tutaj zaskoczenie, dlatego że jest instrukcja w języku polskim, a w zegarku nie ma możliwości wybrania naszego ojczystego języka.
Budowa tego zegarka jest minimalistyczna i bardzo, szczerze mówiąc, ekskluzywna. Szczególnie jeżeli mamy urządzenie w kolorze czarnym, pasuje do wszystkiego, czy byłby to garnitur, czy zwykły t-shirt. Jego jedynym mankamentem jest otoczka wokół ekranu. A dokładnie mówiąc tęcza. Oczywiście nie chodzi mi o tą z Warszawy, ale o tą, która właśnie występuje wokół tarczy. Niestety nie da się tego w ogóle zniwelować, także to jest duży minus dla Motorola. Ale na szczęście spokojnie, spokojnie, jest ona widoczna tylko jedynie na białym tle. Nie będzie ona widoczna, jeżeli będziecie używać czarnej bądź ogólnie ciemnej tarczy zegarka. Poruszanie się po menu zegarka jest bajecznie łatwe. Przesuwając palcem w lewo ukazuje się nam lista aplikacji. Gdy przesuniemy jeszcze raz, widzimy nasze ulubione kontakty, zaś ponowne przesunięcie pozwala na podyktowanie komendy zegarkowi. Lecz to możemy zrobić zawsze, gdy wypowiemy komendę OK Google. Gdy dostaniemy powiadomienie, możemy na nie odpowiedzieć, odczytać pełną treść, wyświetlić ją na smartfonie, bądź po prostu pominąć. Co ciekawe, możemy na nią odpowiedzieć głosowo, dyktując tekst. Działa to również w naszym języku. Bądź narysować emoji i potem wybrać je z całej gamy owych buziek. Teraz trochę technikaliów. Urządzenie działa w oparciu o Android Wear wersji pięć jeden jeden. Wyświetlacz to szkło Gorilla Glass wersji trzeciej. Przekątna ekranu to jeden i pięćdziesiąt sześć setnych cala, rozdzielczość trzysta dwadzieścia na dwieście dziewięćdziesiąt pikseli.
A ich zagęszczenie to dwieście pięć na cal. Bateria trzysta dwadzieścia miliamperogodzin, procesor T O M A P trzy, pięćset dwanaście megabajtów ramu i cztery gigabajty wbudowanej pamięci operacyjnej. Łączność z naszym smartfonem odbywa się poprzez Bluetooth cztery zero Low Energy.
Bateria tego zegarka wytrzymuje stosunkowo długo. Jest to około dwanaście do maksymalnie trzynastu czternastu godzin. Wtedy dzień kończymy tak naprawdę w oko-, mając mniej więcej szesnaście procent. Jest to, wydaje mi się, wystarczająca liczba, ponieważ, no, krótko mówiąc, odpinając zegarek o godzinie szóstej, a potem przychodząc do domu o godzinie powiedzmy dwudziestej drugiej, nadal mamy kilka procent baterii.
Ładowanie zegarka odbywa się bezprzewodowo. Wystarczy urządzenie położyć na ładowarce i już. Ładowanie rozpoczęte. Smartwatch przyjmuje wtedy pozę standardowego budzika z przyciskiem na górze. W nowej wersji systemu Google zaimplementowało możliwość poruszania się po kartach powiadomień gestami, wykonując ruch nadgarstkiem niejako w przód lub w tył. Znacznie ułatwia to obsługę zegarka. Z tyłu urządzenia znajduje się optyczny pulsometr. Dzięki niemu możemy sprawdzić nasz puls. Wystarczy wypowiedzieć komendę aktywującą, czyli OK Google, następnie Check my heart rate i odczekać kilkanaście sekund.
Na koniec moje krótkie podsumowanie i przemyślenia. Używałem tego zegarka około cztery tygodnie i szczerze mówiąc, bardzo mi go teraz brakuje. Naprawdę. Nie, koniec. Ale teraz tak na poważnie. No dobra, po części na poważnie. Ale szczerze. Zegarek ten jest świetny, ale jego cena jest wygórowana, jest strasznie wysoka, naprawdę. No, za urządzenie, które wytrzymuje tylko jeden dzień na baterii i ma tę wadę ekranową, mam, miałbym dać tysiąc dwieście złotych? No nie. Aczkolwiek jego funkcjonalność po części jest warta tych pieniędzy. No ale ja bym jeszcze poczekał, jeżeli nie potrzebujesz takiego zegarka po prostu na już, e, albo no, jesteś użytkownikiem smartfona, który ma mniej niż cztery i pół cala, nie będzie ci on zupełnie potrzebny. Aczkolwiek, jeżeli jesteś użytkownikiem urządzenia, które ma pięć cali więcej i po prostu wkurza cię, jeżeli masz go ciągle wyciągać z kieszeni bądź torebki i chcesz otrzymać powiadomienie na zegarek, będzie to idealny sprzęt. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Serdecznie dziękuję Ci za jego obejrzenie i zapraszam rzecz jasna na kolejny. A jeżeli chcesz dostać informacje, kiedy dodam właśnie kolejny materiał, to subskrybuj kanał. Co Ci szkodzi? Czołem!